Hello, hello, witajcie kochani w kolejnym odcinku Domu pod Zorzą. Jeśli czujesz się trochę zmulona szarugą i zimnem oraz monotonnością w codziennej pracy w domu, to mam nadzieję, że dzisiaj zachęcę. Zapraszam.
Witajcie w Domu pod Zorzą. Nazywam się Magda, jestem żoną, mamą i panią domu. Na moim kanale poruszam tematy dotyczące domu.
Dzisiaj mój synek obudził się dość gbruwaty i zadał mi pytanie, które stało się podstawą dzisiejszej małej refleksji w tym odcinku, a mianowicie zapytał: mamo, dlaczego ty jesteś zawsze tak denerwująco radosna? <laughs> Wiecie, no, chciałabym, żeby była to realność, nie jest to do końca prawda, ale wzięłam to jako komplement i szczera, prawdziwa odpowiedź, która ze mnie wyszła, to to, że radość to jest osoba, która w nas żyje i tak właśnie mam takie poczucie, że w mojej codzienności, w mojej monotonności, w szarych i zimnych dniach, przeziębieniach, że radości nie czerpię z okoliczności, bo gdybym czekała na okoliczności, żeby mieć radość, to by nigdy pewnie nie nadeszło. To bym pewnie czekała dość długo. Jeżeli jesteście już ze mną jakiś czas na tym kanale, to wiecie, że jestem chrześcijanką i bardzo cenię sobie Słowo Boże i zauważam więcej i więcej takiej nadnaturalnej mocy we mnie, która nie pochodzi zupełnie ode mnie. Ta właśnie moc radości sprawia, że no dobrze się żyje po prostu. Więc dzisiaj chciałam tak Was zachęcić, że jeżeli Wam smutno, czy macie taki szary czas, może warto włączyć jakąś bardzo radosną muzykę, głośno odtańczyć wszelkie smutki, ale też wypowiedzieć modlitwę o radość w naszym gospodarowaniu i w naszych obowiązkach jako pań domu, dlatego że, tak jak już wspominałam wiele razy na tym kanale, my jesteśmy niejako termometrem naszego ogniska domowego.
Świetnym sposobem na jesienną zmułę dla kobiety, która jest bardzo zajęta, która pracuje ciężko, jest zadbanie o siebie. Na ten temat zrobiłam wiele osobnych odcinków, ale dzisiaj tylko chcę zachęcić Was, aby po prostu zrobić sobie choć jeden posiłek dziennie, który jest lubiany przez Ciebie i który jest zdrowy i doda energii. W moim przypadku to są moje sałatki na lunche. Od razu się trochę lżej i lepiej czuję. A ja zabieram się za balony, dlatego że synka urodzinki nadchodzą. Jeżeli chcecie zobaczyć torta, którego zrobiłam, to zapraszam na Instagrama albo Facebooka. Wyszedł świetnie. Świetnym sposobem na zmułę w domu w ten ciemny, szary, zimne dni jest również robienie ciepłych napojów. I ja to bardzo praktykuję w tym roku. Dosłownie co tydzień muszę po nowe pudełko herbaty <laughs> jechać, ale jest w tym coś, że rozgrzanie herbatką od razu człowiekowi lepiej robi.
From the east to the West, with a heart of gratefulness, lift up your voice and sing. Lift up a shout of praise. Oh, there's only one name. We lift up a shout. We lift up a shout. Oh, together we sing. We lift up a shout. We lift up a shout of praise. From the north to
A ja jak zawsze dziękuję Wam za wizytę w Domu pod Zorzą i już zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!
the south, let it rise and ring out. Oh, lift up your voice and sing. Yeah, lift up a shout of praise. Oh, there's only one name. We lift up a shout. We lift up a shout. Oh, together we sing. We lift up a shout. We lift up a shout of praise. Let the anthem rise up. Let the song ring out. Let the ground now tremble as we raise a shout. Let the anthem rise up. Let the song ring out. And let the ground now tremble as we raise a shout. Oh, there's only one name. We lift up a shout. We lift up a shout. Oh, together we sing. We lift up a shout. We lift up a shout. Oh, there's only one name. We lift up a shout. Lift up a shout. Oh, together we sing. We lift up a shout. Lift up a shout of praise. We lift up a shout of praise. We lift up a shout of praise.